Hej, Geralt z Rivii!
Czego chcesz?
Ja? Niczego. Jestem Żak Przystojniak i wszystko już mam. Zastanawiam się, czy ty czegoś nie potrzebujesz.
Niczego nie potrzebuję.
Każdy czegoś potrzebuje. Po prostu za krótko tu siedzisz.
Co konkretnie możesz mi załatwić?
Konkretnie wszystko, czego może potrzebować gość tego uroczego hoteliku. <laughs> Od porządnego żarcia aż po fistech. Raz nawet sprowadziłem tu całkiem niezłą dupę, bo jeden z więźniów cierpiał na jakąś nadczynność gruczołów czy coś tam. Widzisz, poza murami jestem zwykłym pachołkiem, ale tutaj, w pierdlu, jestem prawdziwym królem.